Hejka, hejka, dzień dobry, witam Was serdecznie. Słuchajcie, pokazuję Wam stylówę, bo lecimy do sklepu. Mówię lecimy, bo tutaj się ktoś ubiera, tak? Weźmiemy jeszcze śmieci po drodze i lecimy do sklepu. Ja mam dzisiaj ubraną zieloną, morską taką bluzeczkę. O, będziecie bardziej widzieć, jak się zbliżę.
Jak wodorosty.
<laughs> Ty jak to porównasz? Dobrze. Jak wodorosty, proszę Państwa. A co ja już się tutaj ukidałam? Chryste, Panie, cicho, ubierę torebkę, nie będzie widać. No już, no dopiero to ubrałam. Co za człowiek ze mnie jest. Dżiny, cicho, bo o tu, tylko wszystkim nie mów, bo ty to zaraz, a ja już sama wszystkim powiedziałam. Proszę Państwa, chodzę w brudnej bluzce. Nie, ale to prasowałam, więc może jeszcze nie wyschło. Dżiny i moje nowe klapki z Tomiego. Powiem Wam, że przewygodnie. Dzień dobry, powiedz, nie kichaj. No o, hop, hop, jak ty wysoko potrafisz. Także ruszamy z tym nowym dniem, ruszamy na zakupy, kupimy buły na śniadanie i nie wiem co jeszcze. No proś, proś Fido. Nie będzie cię prosił. Dobra, zabieramy portfel śmieci i spadamy. A Wam życzę miłego oglądania. Byliśmy z Emilią na 5 minut dosłownie w Pepco, słuchajcie, i wzięłam taki ręcznik. Nie wiem, miałyście kiedyś ręczniki z Pepco? Jestem ciekawa tego ręcznika. On jest ciemnozielony, to jest, przekłamuje ten kolor. Ciemnozielony i to jest 50 na 100 cm. Zobaczymy, jak go wypiorę, zobaczę, czy on będzie wchłaniał wodę, bo czasami to wiecie, że wydzieracie się i jesteście dalej mokre, nie cierpię tego. A oprócz tego wzięłam sobie taką teczkę przezroczystą, grafitową. Emilia już widzę, że mi napakowała. Tutaj jest taka szczotka 6 zł. Duże niby, proszę, wykorzystanie, że do garów i w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie, bo to się nakłada na łapkę i jedziecie. Tak, Emilia, widzę, sobie kupiła spinki. To są gumki nawet przecenione. Z 5 na 2,50. Uczy się. Uczy się. Są dwie różowe i wzięła sobie jeszcze dwie takie złote. Serduszko i gwiazdeczka. Ciekawe, czy to się zaraz nie odklei. Znowu pójdzie do przedszkola i będzie płacz, że się zepsuło. No ale dobra, jak wzięła, to niech jej będzie. I tu wzięła sobie jeszcze takie spineczki. Takie, o, jak mocno trzymają, fajnie. O, takie. I one kosztowały chyba 5 zł. Tak jest, 5 zł za 3 takie spineczki. Bardzo ładnie się one mienią. A w słońcu to one się będą jeszcze ładniej mieniły. No, podobają mi się. I ja byłam jeszcze w takim naszym sklepiku małym, ale byłam po 5-litrowy słoik. Słuchajcie, nie ma, ale wzięłam 4-litrowy za 10 zł i do tego jeszcze przykrywkę za złoty 70. Także takie zakupy moje i także tu Wam na łóżku pokazuję tak na szybciutkiego. Na szybciutkiego. A, jeszcze. Ja jeszcze mam na sobie, ubrałam już, zaraz Wam pokażę.
No, ładnie. <laughs> Tak, tu mam tak, bo w ogóle miałam założony. Zdjęłam, żeby Wam pokazać podkoszulek. I powiem Wam, że bardzo fajny. 10 zł też z Pepco i były różne kolory. Były białe, czarne, ale nie było mojego rozmiaru, bo to jest akurat SK. I były jeszcze różowe na pewno i żółte. A ja tutaj mam fartuszek, co by nie uwalić kolejnej bluzki. Także chciałam zobaczyć, czy to jest mój rozmiar, no i jest ok. Szkoda, że nie było białych i czarnych na mnie, bo były większe. No to co, startujemy. Dzisiaj wybraliśmy sobie właśnie codziennie fit. Ona właśnie prowadzi takie fajne zajęcia dla początkujących. Tutaj piszę właśnie bez kondycji, bez skakania, 30 minut. Wypróbujemy, przejrzałam sobie te jej ćwiczenia, podobają mi się, także ja razem z kim? Emilką, tak? Emilka oczywiście będzie ze mną ćwiczyć. Mamy wodę, mamy maty i do dzieła. Moi kochani, to nie jest mój najlepszy dzień i chcę Wam powiedzieć, że biegam dzisiaj jak nawiedzona z miejsca w miejsce, bo chcę sobie zrobić wszystko, co zaplanowałam. Tu zresztą Wam mogę pokazać. Karta, kartka, lista i zakreślacz i sobie skreślam krok po kroku, co zrobiłam, czego nie zrobiłam, co powinnam zrobić. Nie, nie wiem, Emilia, gdzie jest pilot. Tam, gdzie go odłożyłaś. Emilia szuka pilota, bo chce zobaczyć bajki. We filmie widzieliście, że w Pepco kupiłam sobie podkoszulek i zrobiłam jeszcze coś, bo pojechałam i wzięłam jeszcze dwa. Tutaj jest taki nieokreślony kolor, czyli mi się zdaje, że to jest bardziej niebieski. Nie wiem, jaki Wam tam pokażę.
W każdym bądź razie tutaj jeszcze mam taki śliczny. I były jeszcze żółte i były jeszcze różowe, ale nie było białych i czarnych, a najbardziej mi zależało właśnie, żeby wziąć biały i czarny w rozmiarze S, bo wzięłam sobie wcześniej ten właśnie jeszcze zielony i był fajny, także wzięłam jeszcze te dwa, póki były i powiem Wam, że już były naprawdę mocno przebrane. Pojechałam specjalnie po nie, bo potem bym po prostu żałowała, bo ubrałam na siebie i naprawdę bardzo fajny, za 10 zł. Na to lato, mam nadzieję, że to lato się rozhula, bo pogoda jest do bani, szaro-buro, wieje mocno. Nie podoba mi się to. Emilia od swojej cioci, w filmie też będziecie widzieć, jak byłyśmy u mojej kuzynki, dostała przefajny, Emila je sobie tam kopytka. Słuchajcie, tutaj jeszcze zostały racuchy, ale już zostały tylko 4. A teraz chciała kopytka. Ja jeszcze mam fasolową z wczoraj, będziemy jeść fasolową. A Emila niesie tutaj jeszcze, dostałaś bransoletkę, tak, dostała bransoletkę od cioci, taką piękną. I pierścionek, bo Emilia jest taka kokocha jak ja. Proszę panią. Lubi wszystkie, no, całą biżuterię po prostu. I ciocia przywiozła jej tu fajny komplet skarpetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć par skarpetek. I właśnie chodziło o to. Ja chciałam kupić te skarpetki, jak Emilia sypała kwiatki i były tylko w takim pomarańczowym kolorze, także świetnie, że udało się właśnie kupić cioci.
Herbaciany.
Tak jest, aż do Anglii musiała ciocia jechać, żeby kupić i fajnie, bo kupiła jej jeszcze zestaw spinek, cała takie kółeczko. Zobaczcie, ile tu jest tych spinek, nie wiem, ale świetnie, bo one właśnie trzymają włosy i no i są po dwie, po trzy, po dwie w przeróżnych kolorach, także też ekstra. Jeszcze została spinki i tyle ciuchów, także jakby to było mało, a myśmy jeszcze były tutaj nawet jest na liście jako pierwsze, nie wiem, czy będziecie widać, odebrać ciuchy Emmy, bo ja mam, już tutaj Wam mówiłam, dziewczynę, która ma córeczkę i synka, córeczka właśnie jest po komunii i od nich odbieram ciuchy właśnie po tej Emilki, dla mojej Emilki i ja dzisiaj zapłaciłam 200 zł, zaraz Wam pokażę, za wór ciuchów. Także to jest moim zdaniem super, bo jej nie zostają.
I jeszcze zafrostek jednorożca.
Tak, jest szlafroczek nawet, co jest cały ubiór. Jednorożca Emilia się cieszy i jest parę sztuk stroi kąpielowych. Także świetnie, bo Emilia jest wyposażona na tym morze. Cały wór, 200 zł, przywiozłam do domu, ledwie utargałam. Słuchajcie, jakiś czas temu i potem dopytujecie się, miałam ten podkład z Gosha.
Nie. I moimi najlepszymi podkładami, oczywiście nie wiem, gdzie jest drugi, ale uwierzcie mi, że Heavy Mix. Heavy Mix ja po prostu uwielbiam, on jest, ja mam w kolorku 51 i 54, bo jeden jest za ciemny, a drugi jest stanowczo za jasny i sobie po prostu mieszam. Dlatego raz jestem bledsza, raz jestem bardziej opalona, w zależności od tego, ile mi się go nałoży i tyle jest. Czy to jest wszystko, co chciałam Wam pokazać? Chyba tak. Także widzimy się w dalszej części tego filmu. No a tak wygląda ta moja lista. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak ja to robię, no to właśnie tak to robię, że piszę sobie rano, nie zawsze, ale często, bo wtedy ten dzień jakoś ma sens i tak sobie idę od punktu do punktu i tak mi jest łatwiej. I nie ma tak, że jakbym na przykład dzisiaj tej pościeli z sypialni nie zrobiła, to o Boże, niezaliczony dzień. Nie, u mnie czegoś takiego nie ma. Zrobiłam tyle, jest gitara, bo oprócz tego wiadomo, że jeszcze zrobiłam zakupy, jeszcze tam umyłam podłogę, nie wiem, już tutaj tego nie zaznaczałam, ale tu są takie rzeczy, które chciałabym dzisiaj zrobić, no i zrobiłam. Między innymi właśnie najważniejsze to były odebrać te ubranka, bo ta pani po prostu nie miałaby potem czasu. No dzisiaj musiałam wylosować osobę do torebki z Monari i ćwiczenia też chciałam zrobić, zrobiłam, także elegancko. No jeszcze teraz umyję tą mikrofalę, no bo to jest 10 minut roboty, a będę miała kolejną rzecz po prostu odhaczoną. No i dobra, słuchajcie, mogę zaznaczyć sobie, że umyłam sobie mikrofalę, schnie mi jeszcze ta tacka, która jest w środku. Także skreślam sobie z zadowoleniem kolejną pozycję, ale... Co, Emilu? No, mama skreśliła. Ale zostało mi jeszcze no, pościel sypialnia, no to ona już jest w pralce, więc tak ją ogarnę. Ale zostało mi pralnia ubrania i nie wiem, czy mi wystarczy czasu, bo muszę iść teraz już montować dla Was ten film. Emi. I jeszcze Wam pokażę, jaki to był worek ubrań od właśnie Emilki. Dla mojej Emilki, która tu skacze i nie wiem, czego chce. A słuchajcie, o tą torebkę chodzi. Kto wie, ten wie. Taką torebkę Monari oddaję Wam właśnie dzisiaj w tym rozdaniu. Mam nadzieję, że ten, kto wygra, szybciutko się zgłosi. A tak wygląda worek ciuchów dla mojej Emilii. No i tak jak mówię, tutaj zobaczcie, ile jest Emila, ale to dłużej jeszcze, kochani, jest tamto. Zobaczcie, strój raz, strój dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. No to policzcie sobie, ile dałabym za same te stroje. Nie mówiąc już o tym, że tu jest naprawdę wór ciuchów, to jest właśnie...
I tu jest.
Tak jest. Duży, duży strój.
No.
Tak, to jest strój.
Jednorożca.
Tak, jednorożca, fajn.
Safrok.
No to nie jest szlafrok, tylko to jest takie do spania, Emilka, całe. Ty to chyba spać w tym nie będziesz, ale będziesz mogła kiedyś biegać w tym. A, i tu jeszcze są buty. Mówiłam Wam, że zamówię Dla Filipa zamówiłam, tak wyglądają Big Stary. Filip mówi, że są wygodne, więc zostają. Odprujemy tylko metkę. Jezu, on ma już nogę większą ode mnie. No ale to już za chwilę wszyscy będą mieli większą nogę niż ja. Ja i moje zwierzęta. Tutaj macie papugę. Tu macie gościa, który prosi o kawałek mojej buły. To jest moje ciastko, Fido. Ciastko jest matki, matka sobie zasłużyła. Oblizuje się. A tu jest moja kawka. Powiem wam, że taka pogoda zimno. Ja jestem w spodenkach, ale jest zimno. Wieje, o widzicie jak wieje? I słonko znika, ale to nic. Ja się pytam, gdzie to lato. Takie upalne, gorące. Wiem, że nie wszyscy lubią, ale ja akurat lubię. Ale lubię też to ciastko z Biedronki. Ty też lubisz, nie? Oczywiście będę musiała się z tobą trochę podzielić. Pijemy kawę, relaksujemy się. Papuga się czyści. Wszystko i na temat, nie? Fajnie. O, ustało przez chwilę, dobra. Fido, jemy ciastko. Cieszysz się? Nic nie widzisz, bidoku. Bidoku mój, nic nie widzisz. No, nic nie widzisz. A tu wam jeszcze się pochwalę tym, co uzbierali chłopcy, czyli tutaj jest kolejna dawka naszych porzeczek. Tu już dwie zamrożone. Spoko, one tylko tak wyglądają, ale jak się przyciśnie, o to widzicie, że są sypkie, także zamrażamy kolejną część i to już jest ostatnia, także takie woreczki. I potem będę miała czy to żeby pomieszać do jakiegoś kompociku, czy to do deserków, bo właśnie jak robię galaretki, to też dodaję między innymi właśnie porzeczki. Także, a Emilia już mówi, że nie lubi. No, widzicie, dogodzić wszystkim ciężko. Moi kochani, jesteśmy już po to, żeby właśnie wylosować osobę, która za chwilę wygra tą torebkę z Monari. Trzymam za Was kciuki i co? Nie przedłużając, losujemy. Oby były otwarte subskrypcje, o czym zawsze przypominam. Joaśka, o, Joaśkę dobrze kojarzę, Joaśka 85. Och, ja też zawsze ogarniam w piątek, sobota, zakupy i luzik. Torebka. Jest słowo, którego prosiłam, o które wymagałam. I otwarte subskrypcje. Oho. Ile tu ludzi i gdzie ta matka? Dużo osób znam, ale siebie jeszcze nie widzę. Oho, dziewczyno, wspomagasz nas. Nie boisz się dawać suba. Jestem i ja, proszę Państwa, jestem i ja. Super ekstra, cieszę się. Aśka, czekam na to, że odezwiesz się do mnie przez weekend i podasz mi swój adres, żebym mogła wysłać Ci tą torebkę, może już nawet w poniedziałek, także czekam do poniedziałku. Jeśli nie odezwiesz się do poniedziałku do tworzenia nowego filmu, to w poniedziałek znowu wylosuję kolejną osobę, ale mam nadzieję, że nie będę zmuszona. Także gratuluję raz jeszcze, Asiu.
Mój łebek.
Mój łebek. Słuchajcie, przyszły mi się pożegnać już, bo Emilia się zaraz tu zapoci na amen. Ubrała ten strój jednorożca, żeby wam się pokazać. Poczekaj. Tak, żeby was... No, pokażesz tył? Emilu? No, proszę bardzo. Jest Irokez, jest Róg, także jednorożec i ja żegnamy się z wami, życząc wam udanego weekendu. Słoneczka, bo u nas nie ma słoneczka. O, Basia przyszła, Emilko. Chcesz iść pogadać?
Tak.
A ja wam dziękuję. Napiszcie, jakie macie plany na ten weekend i mam nadzieję, że będzie słońce, bo ja chciałabym jechać nad wodę. Jak nigdy. Chcę jechać nad wodę. Asia, a ty raz jeszcze gratuluję i odezwij się, żebym mogła wysłać ci tą torebkę. Buziaki, moi kochani, pa pa.